Od wczesnych godzin porannych potężne siły państwa Donalda Tuska zostały postawione w stan najwyższej gotowości. Dziesiątki funkcjonariuszy zjawiło się pod kilkoma adresami powiązanymi ze Zbigniewem Ziobro.
A w ilu miejscach funkcjonariusze policji byli, będą, czekają na Zbigniewa Ziobrę?
Z tego co wiem, pragmatyka działań policji w tej sprawie jest dość oczywista. We wszystkich miejscach, w których koncentrują się aktywności życiowe poszukiwanego, w tym w tej sprawie osoby, która ma być doprowadzona w charakterze świadka, policja w tych miejscach jest.
Funkcjonariusze zjawili się m.in. pod domem polityka w Jaruzalu i w pobliżu mieszkania jego teściów w Warszawie. To nie pierwszy raz, kiedy służby nękają rodzinę i sąsiadów polityka.
Po przejęciu telewizji publicznej przez Tuska, ta słynna siłowa akcja na wzór stanu wojennego, media publiczne regularnie miały obowiązek, dziennikarze też, sprawować wartę pod moim domem, to czasami całą dobę, świecić reflektorami na mój dom, przy okazji budzić sąsiadów w okolicy i wywoływać jakieś poczucie zagrożenia, więc no, takie metody, taka władza.
Operacja była przeprowadzona na jeszcze szerszą skalę. Również pod Republiką w nocy zjawili się funkcjonariusze w nieoznakowanym radiowozie.
Dzień dobry, możemy o coś spytać? Dzień dobry!
Trudno znaleźć uzasadnienie dla takiej pokazówki. Służby przeprowadziły liczne naloty na terenie kraju, chociaż Zbigniew Ziobro jasno dawał znać, że przebywa w Brukseli, a na warszawskim Okęciu zjawi się około godziny 10 rano. Na miejscu czekał już na niego komitet powitalny ministra Marcina Kierwińskiego.
Przepraszam, czy pan będzie łaskawy wyjść tam do przodu?
Dlaczego?
No tam jakieś ekipy policja czeka na pana.
Polityk został zatrzymany jeszcze na pokładzie samolotu i dobrowolnie oddalił się w stronę Sejmu. Na lotnisku odbywały się sceny rodem z filmu sensacyjnego.
To tutaj jeszcze chyba w ogóle obsługa lotniska zasłania antyterrorystów. Zbigniew Ziobro w ogóle chciano, aby pierw, nie wiem, ominął wszystkich, przeskoczył wszystkich pasażerów samolotu i nawet nie na płycie lotniska. Już jakiś funkcjonariusz czekał na wyjściu z samolotu.
Polityczna farsa związana z zatrzymaniem Zbigniewa Ziobro miała wywołać efekt mrożący na opozycji i pokazać sprawczość Donalda Tuska i jego władz. Wszystko to bez względu na cenę poniesioną przez podatnika. MSWiA ani policja nie odpowiadają na pytania o koszty tragikomicznej operacji.
To pokazuje, w jaki sposób policja jest wykorzystywana dla celów politycznych. A to wszystko po to, ażeby kierownik Tusk był zadowolony, nie zważając na koszty. Każde te działanie policji generuje setki tysięcy złotych, żeby nie powiedzieć miliony złotych, tylko i wyłącznie dlatego, żeby Donald Tusk wieczorem, oglądając propagandową telewizję polską, był zadowolony.
Działania władzy nie mają nic wspólnego z prawem, gospodarnością i zdrowym rozsądkiem.
Nawiązują raczej do praktyki, oczywiście przy innym anturażu, tego, co kiedyś Władza czyniła, wykorzystując swoją przewagę wobec przedstawicieli opozycji w latach 50. i 60., przy wszystkich różnicach, które oczywiście musimy widzieć, ale też przy wspólnym mianowniku, czyli użycie przemocy, wykorzystaniu instrumentalnym narzędzi władzy, nie po to, aby dochodzić prawdy i sprawiedliwości, ale po to, by dochodzić swoich interesów partyjnych, politycznych, upokarzając swoich przeciwników opozycji.
Koszty kolejnej szeroko zakrojonej akcji, w którą zaangażowano dziesiątki, jeśli nie setki policjantów, powiększają i tak już gigantyczny rachunek, jaki płacą Polacy za polityczne polowanie na czarownicę, urządzone przez Donalda Tuska. Tak zwana komisja do spraw Pegasusa kosztuje nas około 200 tysięcy złotych miesięcznie. Od początku jej powstania, zasiadającym w niej politykom i ekspertom, Polacy zapłacili około 2 milionów złotych.
Komisja, szanowni państwo, kosztuje nas 200 tysięcy złotych miesięcznie. To w tej chwili już ponad 2 miliony złotych. I teraz uwaga. W komisji są doradcy, którzy zarabiają 15 do 20 tysięcy złotych.
Do tego, jeżeli dodamy zaangażowanie służb, które sekują, które atakują ministra Ziobro, ale także innych polityków Prawa i Sprawiedliwości, to budżet działalności komisji śledczej, chociaż ze śledczymi oni nie mają nic wspólnego, już sięga naprawdę kilkunastu milionów złotych.
Najwidoczniej w czasach, gdy na chleb Polacy mają coraz mniej w portfelach, władza postanowiła przygotować kolejne, bardzo kosztowne igrzyska. Maciej Strug, Republika.